Salon Polityczny.
Renata Wittman, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Jarosław Niewierowicz, minister energetyki Republiki Litewskiej. Dzień dobry, witamy pana.
Dzień dobry, witam.
Powiedział pan, że jest duża szansa, że projekt budowy nowej elektrowni jądrowej w Ignalinie zostanie zrealizowany. To nie jest żart prima aprilisowy?
Nie, to nie jest żart, to jest stwierdzenie po tym, jak w sobotę partie polityczne, wszystkie partie polityczne będące w parlamencie podpisały porozumienie, gdzie jednym z punktów dotyczących energetyki jest właśnie takie stwierdzenie, że będą partie popierały ten projekt. W związku z tym jest to bardzo potężny sygnał dla wszystkich, którzy się zajmują energetyką, że partie polityczne rozumieją naszą sytuację i że brak konkurencyjnej produkcji energii elektrycznej to jest podstawowy litewski problem i że partie będą wspierały jego rozwiązanie, więc to jest bardzo ważny sygnał.
No tak, ale tych porozumień podpisanych przez partię było już kilka. Gdzie jest pewność, że nie będzie to kolejna taka deklaracja, że to zostanie rzeczywiście wcielone w życie, takie porozumienie partyjne?
Chciałbym zwrócić uwagę, że to jest pierwszy raz, kiedy wszystkie partie w jednym dokumencie wyrażają ten sam pogląd. Wcześniej to były różne strategie zatwierdzane przez różne partie będące w koalicji czy w opozycji i zawsze to była dyskusja na temat tego, czy trzeba coś robić, czy nie trzeba coś robić. Tutaj w jednym dokumencie wszystkie partie wyrażają jednakowe zdanie. W związku z tym, tak jak mówię, no to jest bardzo ważny sygnał.
No dobrze, na jakim etapie jest obecnie ten projekt budowy nowej elektrowni jądrowej?
Nie trzeba byłoby przeceniać tego, na jakim etapie jesteśmy, w tym sensie, że nadal to jest bardzo skomplikowany technicznie, organizacyjnie, finansowo projekt. Rozmawiamy z naszymi partnerami regionalnymi, z Łotwą, Estonią i z Hitachi, z Japończykami. W piątek odbędzie się spotkanie kolejne na szczeblu wiceministrów, gdzie będziemy między innymi o tym rozmawiać i myślę, że z czasem powinniśmy mieć coraz więcej konkretów, bo ze strony rządu litewskiego przedstawiliśmy odpowiedzi na pytania naszych partnerów, na pytania z firm, które uczestniczą w tym projekcie. Pierwszy raz w ogóle w historii to zostało zrobione. No i myślę, że w sytuacji, w której mamy zatwierdzony w ubiegłym tygodniu nowy rząd w Estonii, no z nowym impetem zabierzemy się do tych rozmów. Mam nadzieję, że również entuzjazm ze strony Łotwy i Estonii będzie, żeby te rozmowy kontynuować i dojść do wspólnej decyzji w końcu ostatecznej na temat tego projektu.
Ja rozumiem, że ich entuzjazm zależy od tego, od entuzjazmu Litwy, bo Litwa jako gospodarz tej nowej elektrowni powinna wykazywać więcej zainteresowania, entuzjazmu.
Słuszne stwierdzenie i ja myślę, że ten sygnał, który partie polityczne wysyłają, zostanie bardzo właściwie odebrany jako taki, że Litwa jest zainteresowana rozwiązywaniem swojego problemu, jest zainteresowana budową konkurencyjnej produkcji energii elektrycznej i że no teraz czas też na naszych partnerów, żeby wspólnie z nami odpowiadali na pytanie i potem razem podjęlibyśmy decyzję ostateczną.
Mhm. Ten sygnał, który wynika z tego, że partia podpisała takie porozumienie, to on jest silniejszy niż ten sygnał z jesieni, kiedy były wyniki referendum w sprawie budowy nowej elektrowni jądrowej?
Referendum to było referendum konsultacyjne, nie obowiązujące po pierwsze. Po drugie, to referendum to był taki znak protestu wobec poprzedniego rządu i tego, w jaki ten poprzedni rząd, w jaki sposób podchodził do tego projektu. W sposób nieodpowiedzialny, trzeba przyznać, niestety, bo w pierwszej kolejności w ogóle nie powinno było być tego referendum, ponieważ tak naprawdę nie było projektu. Jak będziemy mieli ostateczną decyzję, kto uczestniczy w projekcie, ile projekt będzie kosztował, na jakich warunkach technicznych będzie zrealizowany, jaka jest współpraca naszego systemu z kontynentalną Europą, czyli z Polską, jaka jest nasza współpraca z systemem rosyjskim. Jak wszystkie te odpowiedzi będziemy wiedzieli, wtedy możemy się pytać naszych obywateli o to, jakie ich jest zdanie, bo będziemy mieli na stole przygotowany projekt i jakąś alternatywę. Natomiast na razie tego projektu nie ma, więc tak naprawdę to było przedwczesne pytanie.
A kiedy będzie już, kiedy będą wszystkie odpowiedzi, o których pan wspomniał?
Jeżeli chodzi o nas, to byliśmy bardzo ambitnie nastawieni, żeby te odpowiedzi były jeszcze w ubiegłym roku.
Tak.
No niestety nasi partnerzy przedstawili całą listę pytań, na które poprzedni rząd nie zdołał odpowiedzieć. Tak jak mówiłem, my te odpowiedzi przedstawiliśmy, będziemy kontynuowali dyskusję i no liczę na to, że jeszcze w tym roku będziemy w stanie podjąć taką decyzję.
I co? I wówczas zostanie rozpisane nowe referendum? Już kiedy będą znane wszystkie odpowiedzi na wszystkie pytania.
Niekoniecznie, niekoniecznie. No rok przed wyborami poprzednimi 60% obywateli Litwy popierało energetykę jądrową, więc to jeszcze jeden dowód na to, że ten głos w referendum to był tak naprawdę głos polityczny przeciwko poprzedniego rządu. W związku z tym nie jestem pewien, czy jest potrzebne kolejne referendum, czy wystarczy badanie opinii publicznej, jakaś inna forma, w której ludzie będą mogli się wypowiedzieć na ten temat.
No a co z Polską? Bo na początku, kiedy był tworzony ten, w ogóle powstał pomysł budowy nowej elektrowni jądrowej, również partnerem była Polska. Później Polska zrezygnowała. Czy jest jeszcze szansa, że dołączy do tego projektu?
Polska ma swój program energetyki jądrowej, który został zatwierdzony przez polski rząd.
Natomiast my nie wykluczamy współpracy w dziedzinie energetyki jądrowej z Polską również. I oczywiście jesteśmy też otwarci na taką możliwość, gdyby się okazało, że jest zainteresowanie ze strony polskich firm powrotu do tego projektu. I takie rozmowy prowadzimy, konsultacje.
Mhm. Zmieniamy temat. Przemawiając w Senacie Stanów Zjednoczonych, apelował pan, by czym prędzej zliberalizowała Ameryka swój rynek eksportu gazu skroplonego. Czy ten apel pana został usłyszany?
Myślę, że tak, bo sam fakt, że otrzymałem zaproszenie od przewodniczącej komitetu, świadczy o tym, że nasze działania w tej dziedzinie są zauważalne i że jesteśmy takim liderem w naszym regionie, jeżeli chodzi o dywersyfikację, o poszukiwanie alternatywnych dostaw gazu i w związku z tym na tym przesłuchaniu tak właśnie przedstawiałem to, co robimy, to, co będziemy mieli, że z końcem tego roku w Kłajpedzie będziemy mieli własny terminal i że potrzebujemy konkurencyjnego gazu, rynku gazu światowego i w którym to Amerykanie mogą mieć no, najważniejszą rolę. I mam wrażenie, że większość senatorów bardzo aktywnie popierała taki scenariusz.
A dlaczego tak ważna jest ta kwestia liberalizacji eksportu gazu skroplonego? Co to da w praktyce?
Jeżeli chodzi o nas, to my będziemy mieli terminal, jak już wspominałem, który pozwoli nam na kupowanie gazu z innego kierunku niż teraz, jako alternatywę oczywiście.
Mhm.
I w związku z tym my jesteśmy zainteresowani, żeby ten rynek był jak najbardziej płynny, żeby tego gazu było jak najwięcej, żeby jak najwięcej było sprzedawców i oczywiście, żeby jego cena była jak najbardziej atrakcyjna.
No właśnie, czy cena będzie konkurencyjna na pewno?
Im więcej będzie gazu, tym cena będzie bardziej atrakcyjna. A proszę mi uwierzyć, gazu naprawdę są potężne ilości. Sami Amerykanie wydobywają już połowę swojego zapotrzebowania z łupków. Potencjał łupków jest ogromny w sensie terytorium, na którym możliwe jest kolejne wydobywanie tego gazu, a i sam potencjał gazu w tych skałach, w łupkach jest przeogromny. W tej chwili naukowcy są w stanie, czy te firmy są w stanie wydobyć około maksymalnie 8% gazu z łupków. Jeżeli by się udało zwiększyć ten procent, to tego gazu będzie krotność więcej. W związku z tym w przyszłości gaz będzie taniał i dlatego my będziemy dobrze przygotowani, bo będziemy mieli alternatywy i na gaz z Rosji, i na ten gaz skroplony z różnych innych krajów, a może też i z Litwy.
Mhm. Ale czy wejście Stanów Zjednoczonych na światowe rynki gazu tego skroplonego, czy to byłaby też korzyść taka obopólna? Jakie plusy będą miały z tego Amerykanie?
No, Amerykanie mają już dość duży wzrost zatrudnienia, jeżeli chodzi właśnie o górnictwo gazowe, więc zwiększanie dalej tego sektora to oznacza miejsca pracy tam lokalnie, więcej podatków dla rządów lokalnych i tego federalnego. Na pewno to oznacza wzrost gospodarki, w związku z tym no, to jest coś, co jest korzystne dla nich, ale też i dla nas, bo będziemy mogli mieć dostęp do tego konkurencyjnego cenowo gazu amerykańskiego.
Mhm. To jest szczególnie jest ważne w związku z ostatnimi wydarzeniami tutaj w naszym regionie. Krym, Ukraina, Rosja, tak? Dlatego warto jest
Tak, to oczywiście jest ważne.
drążyć ten temat.
Litwa nigdy nie była w jakiś sposób ofiarą tego, co się zdarzyło na Ukrainie, czyli gazowo nigdy nie byliśmy no, powiedzmy postawieni przed faktem, że jakieś gazociągi były zamykane. To jest fakt. Byliśmy bardzo dobrym partnerem, jeżeli chodzi o płatności, bo nasza cena jest największa w Europie, w związku z tym Gazprom powinien być szczęśliwy z takich klientów. Inna sprawa, że my nie jesteśmy zadowoleni, bo ta cena jest no, monopolistyczna i płacimy za to, że brak jest alternatyw.
No to właśnie, a na czym teraz, w jakim miejscu są te negocjacje nasze z Gazpromem w sprawie zmniejszenia tej ceny gazu?
Jakkolwiek nie jestem zadowolony z tego, że to trwa już ponad rok, te rozmowy trwają ponad rok, to muszę powiedzieć, że przez ten rok jesteśmy na etapie no, bardzo konkretnych rozmów o bardzo realnych rozwiązaniach, które by mogły doprowadzić do i zmniejszenia ceny, i uregulowania wdrożenia trzeciego pakietu, czyli rozdzielenia przesyłu, handlu i tranzytu, i też wszystkich sporów pomiędzy nami. Także jeżeli się uda te wszystkie kropki nad i postawić w najbliższym czasie, to możemy mieć porozumienie.
Ja rozumiem, że najważniejszym argumentem jest to, że Litwa już za 250 dni ma jakby uruchomić swój terminal gazu skroplonego w Kłajpedzie. To jest takie jednym z najważniejszych argumentów w negocjacjach z Rosją w sprawie obniżki cen gazu.
No bądźmy realistami. Terminal gazu, szczególnie jeżeli chodzi o sam rozruch terminalu, nie ma na celu zastąpienie gazu ze wschodu.
Ale dywersyfikację źródeł, czy nie energii?
Tak, na pewno, natomiast nie jest tak, żebyśmy się nastawiali na zupełne zastąpienie gazem z terminalu, gazu z rurociągu. No to nie jest naszym celem. Naszym celem jest zmniejszenie ceny.
Ale gdyby była taka konieczność, to moglibyśmy się obejść tylko tym właśnie gazem, skoro wystarczyłoby tego dostaw gazu, gdyby Rosja chciała wykorzystać, powiedzmy, w celach politycznych ten instrument.
Technicznie to by było możliwe, natomiast ekonomicznie będziemy wybierali rozwiązanie, które będzie najbardziej atrakcyjne dla naszych użytkowników gazu, czyli najtańsze po prostu.
A z tego terminalu będą też korzystały inne państwa sąsiednie, Litwa, Łotwa, Estonia?
Tak, to będzie terminal, który będzie otwarty dla rynku. Wszystkie zainteresowane firmy będą mogły uczestniczyć w przetargu na zdolności przesyłowe. Przetarg ogłosimy jeszcze z końcem kwietnia i liczymy na to, że jeżeli nawet na pierwszym etapie nie zgłosi się duża ilość firm, to potem jak już terminal zafunkcjonuje i będzie zauważalny jego wpływ na rynek lokalny, to firmy z innych państw też będą z niego korzystały.
No tak, ale żeby korzystały, to żeby mogły korzystać, to potrzebne są łącza pomiędzy tymi państwami. To one już są budowane, czy tylko w planach jest?
Mamy połączenie gazowe pomiędzy Litwą a Łotwą, pomiędzy Estonią a Łotwą również. Potrzebują one wzmocnienia i nad tym w tej chwili firmy gazowe pracują. Te dodatkowe linie pojawią się z końcem następnego roku. Natomiast będziemy też pracowali nad rozbudową infrastruktury. Między innymi takim najważniejszym projektem to będzie połączenie z Polską i połączenie pomiędzy Estonią i Finlandią.
Kiedy rozpocznie się już realnie realizacja tego projektu?
W tej chwili został ukończony pewien etap wstępny, kiedy firmy badały możliwości ekonomiczne tego projektu. Zostały przygotowane wnioski o dofinansowanie i akurat dzisiaj, jutro, w tych tygodniach odbywają się rozmowy pomiędzy regulatorami Litwy, Łotwy, Estonii i też Urzędu Regulacji Energetyki w Polsce na temat tego, w jaki sposób podzielić koszta tego projektu. I jak takie porozumienie zostanie osiągnięte, to aplikacja powinna zostać złożona w tym roku.
Dziękuję bardzo za rozmowę, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Naszym gościem był dzisiaj Jarosław Niewierowicz, minister energetyki Republiki Litewskiej.
Radio Znak.